Siódmy epizod Batman Vengeance dzieje się podczas... Będziemy ścigać się Batmobilem. No i na WSAD tutaj nie działa wybór. <laughs> Trzeba przechodzić kierunkowymi strzałkami. Dobra, będziemy jechać Batmobilem, tylko nie wiem, czy sobie nie zbindować inaczej klawisza, bo mam AD używać i F równocześnie. Dlaczego to nie tak? Nie, to sterowanie w tej grze jest naprawdę... Dobra, zobaczymy. Przegapiłeś ten, dobra, jeszcze raz. Bo to trzeba... To trzeba nacisnąć F. Nie. Dobra, spróbuję to. Skręcam tylko, że to nie jest takie łatwe. No ktoś wymyślił ten... Dobra, udało się. Nie, no przecież naciskałem to F, tylko trzeba nacisnąć F i kierunkowy, to jest najgorsze. Jakby nie można było na strzale, nie? No, przecież naciskałem. Do cholery jasnej. Czuję, że to będzie najtrudniejsza sekwencja w grze. No ja pierdzielę, nie no, muszę zbindować. Dobra. Nie, kontynuuj, tylko dajmy tutaj escape i trzeba to F zbindować na... Na czym zbindować? Na środkowym klawiszu myszy, ale tutaj to nie działa, no to... Nie wiem, jak mam to tutaj, kurde, zrobić. Sterowanie. Tak, żebym mógł... Może na shifcie damy. Lewy shift. Enter. Dobra. Nie będzie też łatwo, ale będzie łatwiej. Escape, powrót. Dobra. Tak, da się to zrobić.
Kurde, tutaj jak oni to szybko skręcają. Nie, nie, ta sekwencja zdecydowanie będzie jedna z trudniejszych w grze. No i oni tu od razu skręcają, ale... Nie, trzeba tam od razu. To będziemy tą sekwencję chyba na pamięć zapamiętać. Tutaj jest dużo czasu. Tutaj też. No przecież da... Aha, bo dałem D. No to się nie... <laughs> Dobra. Znowu pomyłka. Nie, no co za po prostu najgorsza sekwencja w grze. Na razie. Jeszcze w prawo to się nie myli w miarę, ale... Udało się, ale straciliśmy go niby z oczu. No przecież dałem, do cholery jasnej. Nie. Najgorsza sekwencja w grze. Weź to teraz przejdź. Nie, no kurde. Jeszcze jest taki mały w niektórych zakrętach próg tolerancji, że człowiek troszkę tylko się spóźni i po sprawie. Tu na przykład jest ok. No tu jest taki krótki. Jeszcze trzeba ich trzymać blisko siebie. Dobra, udało się.
Dobra, udało się. Dobra. Chyba będzie punkt kontrolny. Mam nadzieję. Ja muszę hakiem, ale oni to mają jakieś lepsze auto, czy co? Że nie muszą haku używać do skrętów. Dobra. No proszę. I oni nie muszą haku do skrętu używać. Nacisnąłem oczywiście, ale troszkę za późno, jak widać. W ogóle czym oni to... Nie, no. Ta sekwencja jest tragiczna. Projektant chyba nie grał we własną sekwencję, albo nie wiem, tyle to trenował, że jemu się wydawało to łatwe. W ogóle to jest jeszcze też takie mało, mało intuicyjne. Mało strasznie intuicyjne to jest.
He's not stopping.
Smoke him out.
Dobra, udało się chyba przejść tą sekwencję. Strzelić granat dymny do samochodu przeciwników. Strzel za pomocą przycisku delete i celuj w tylną szybę. Udało się. Nie wiem jak, ale się udało. 5 gwiazdek, podobnie jak z pociągiem, jestem bardzo zadowolony z tego wyniku. Nie ma co. O kurde, jaka perspektywa fajna.
Perspektywa może i fajna, ale ja nie wiem, gdzie tu iść. Aha, chyba nad tą przepaść trzeba tam. Dobra. Złote jabłko.
How does Harley fit into all of this?
I don't know. She was nowhere in sight, just the transmitter you gave her.
From the look of the thugs on the train, I'd say Poison Ivy's behind this. Maybe Harley planted the transmitter to lead us to the crime. But why?
Rosiczka. Jest Poison Ivy nazwana rosiczką. <laughs> To tak rosiczka, taka mięsożerna roślina.
Whoa.
You find something?
Yes.
Botanical?
Not your average houseplant, but yeah.
Do you think it could survive inside a human stomach?
It's got a pretty thick hide. Do you think the mayor ate? Oh, gross.
He's gone to what's left of Gotham Chemical. Try to figure out what Harley's role is in all of this. I'm going after the mayor.
Dobra, będziemy musieli uratować burmistrza. Ciekaw jestem, ile jest epizodów. Bo w ogóle z takiego klasycznego...
Batman, I'm getting seismic activity from around the chemical factory. What's going on?
It's the plants. Poison Ivy's vines are rebuilding Gotham Chemical underground. Any news from Harley?
Nothing yet. I'll let you know if I find anything.
Kontynuując, to ciekawe, ile tych epizodów, bo takiej klasyki Batmana no to jest dużo. Jeszcze mógłby być Pingwin, Dwie Twarze, Człowiek Zagadka. A i tu są te. Tu są te gnojki. Sieci nie mamy, tego nie mamy, ale mamy tych 5. No nie. Ludzie rośliny. Ludzie rośliny. Dobrze, że ten drugi chociaż się nie wtrąca. Jak tam coś się drze.
I też trzeba ich wiązać kajdankami. Mamy kajdanki? Nie mamy kajdanek, więc nie wiadomo. No nic, zmykamy stąd. Lecimy dalej. Batarangi elektryczne. <laughs> Fajnie im się te ręce. Aha, dobra, tutaj mamy iść. Dobra, ten to ma mało. A ten się tutaj gdzieś zablokował, dobra. Rosiczka, no takiego tłumaczenia nie pamiętam. Dobra, trzeba chyba na boki, żeby się uwolnić. Aż kurde. Nie wiem, czy to też nie trzeba przypadkiem tymi elektrycznymi batarangami, no ale dobra, już przeszliśmy tak. Nie działa. To co my mamy zrobić? <laughs> I teraz pyta. No trzeba tutaj znaleźć sposób, jak to przechodzić. Gra nic niestety nie podpowiada. O, masakra. Mam wrażenie, że im dalej w grę, tym jest gorzej. Niby trudniej, ale... Dobra, tam te sekwencje. Im dalej w las, tym gorzej. Zaraz, tu gdzieś były jeszcze te batarangi do wzięcia. To chyba było wcześniej wejście. Tak, tu jest wejście. Weźmiemy sobie te elektryczne batarangi, bo one są dość takim zbawieniem dla nas. Trzeba stąd zmykać, zanim wstaną te oczywiście raki.
Ja nie wiem, czy one po elektrycznych wstają, czy nie wstają po elektrycznych batarangach. Dobra, jesteśmy tutaj. Teraz pytanie, jak ominąć te roślinki? Aha, ja już wiem, pewnie będzie trzeba się skradać. Tak, trzeba iść przy ścianie. Najgorsze jest to, że to skradanie no właśnie się na przycisku ataku włącza i to trzeba już podejść konkretnie pod ścianę, żeby się włączyło. No ale dobrze, odkryliśmy sposób. Tu jest jakaś substancja oleista. Jakie grzybki. Kurde. O kurde, nie, no co oni tu jeszcze wymyślili? Czego to oni nie wymyślili? Tu są jeszcze te trujące te. Dobra, mamy więcej elektrycznych batarangów. Ta kamera to tutaj jest masakra. Dobra, może tam nie trzeba iść. Może wystarczy iść od razu do góry. Nie no, tu są <laughs> zniszczone schody i trzeba iść górą. Nie, nie wierzę w to. <sighs> I naprawdę musiałem iść tędy, nie mogłem z dołu się tu chwycić. No dobra, mniejsza z tym. Za nami. Ważne, że to jest za nami. <laughs> Idzie taki ten. <laughs> Tego nie pamiętam, jak on się nazywa. W tych szmatach. Niby Batmana dobrze znam, ale... No i weź tutaj przy tej kamerze coś zrób. No przecież to jest... Co my tu mamy? Tam jest drabinka, dobra. Tutaj nie. Tutaj. No miejmy nadzieję, że jak się skończy energia, to nie wróci nas do tamtych sekwencji, bo jak wróci, to będzie kiepsko, bo ciężko się tam steruje strasznie. Jest zapis danych, zapis ukończony, więc tutaj będzie... <laughs> Nie, nie. Tutaj chyba będzie kolejny odcinek. Zanim znalazłeś burmistrza, roślina w jego żołądku poczuła się głodna. No, też zaczynam być głodny. Pytanie tylko teraz, jak był zapis, czy to był taki zapis, że od tego miejsca się zaczyna? Nie, no dobra, zagram dalej, bo to ryzyko, że powtarzać tamte te jest zbyt wielkie. Tutaj każda sekwencja to jest jakaś męka. Zaczyna to ta gra niestety, no <laughs> ta gra niestety z biegiem czasu, w sensie im dalej w tą grę, tym jest coraz gorsza. Bo niby sekwencje są trudniejsze, ale w rzeczywistości największą trudnością tu jest tak naprawdę kamera, sterowanie.
Dobra. Udało się. Czasami ciężko jest się zorientować, gdzie iść, nie widać przepaści. No ogólnie się boję, że zaraz wpadnę w jakąś przepaść. No. Strasznie tu jest to sterowanie nieintuicyjne i mało ciekawe. Tak to gra jeszcze byłaby dość klimatyczna, szczerze mówiąc. Grafika jakoś nie przeszkadza. Dobra, tu jest po prostu, że jak się spadnie, to niestety mamy tylko zwykłe batarangi. Nie, nie ma to sensu. Idziemy dalej. Spróbujmy go jakoś pominąć. Nie da się. A jak już się trochę nauczy człowiek z nimi. No tragiczne to sterowanie jest. Trzeba to przyznać. Najgorsze jest to, że ta roślinka też nas chwyta. Aż kurde. I czy my dobrze poszliśmy? Chyba dobrze. Dobra. Idziemy. Uff. O nie.
O nie, jeszcze jedna sekwencja. O nie, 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 nie. Jeszcze jedna sekwencja platformowa. Jeszcze jedna. No. Powiedzmy sobie szczerze, że ta walka też nie jest jakaś mega dobra tutaj. <laughs> O, na szczęście jest apteczka. Dobra.
Talk to me about Poison Ivy.
She's put these things in our stomachs. If we don't feed them her special plant food, they get hungry and start looking for something else to eat.
That's what you were buying?
Plant food. Just plant food. But if we don't do what she says, we don't get it. And if we don't get her plant food, we become it.
Who's we?
Politicians, businessmen. She's blackmailing us for money and power. I need to make my payment.
Oho. Jest pan bandaż. Pan bandaż okazał się... Pan bandaż okazał się olbrzymią rosiczką. No dobra. Wyrzucił jakiś klucz.
Batman, I talked to Harley.
What did she have to say?
You were right. She was using her transmitter to lead us to Ivy.
Why?
She says she's scared. She knows too much about Ivy and doesn't Want to end up on the pushing end of a daisy.
Why would Ivy want to hurt her?
Because Ivy came to Harley for help with Gotham Chemical, and Harley refused. So now Harley knows a few things she shouldn't.
For example?
Electricity. It's Ivy's weakness. The schematics show Ivy's plants are completely intertwined with the electrical system. If you get to the main power breaker, you can flatten the whole garden in one blow.
Where's the breaker?
In the back of the sub-basement.
All right, keep an eye on Harley.
Are you gonna trust her?
Not at all, but she's the closest thing we have to a lead.
Mam nadzieję, że tu już... Że gdzieś tu będzie taki zapis, że mam pewność, że... Dobra, jest zapis danych, zapis ukończony. Więc miejmy nadzieję, że tutaj będzie kolejny ten. No już muszę tutaj zapisać, bo to będzie ten odcinek za długi. Tutaj już w kolejnym odcineczku.